Pytanie od Lucyny. Ratunku. To poważne pytanie. Na co patrzeć przy odbiorze mieszkania od dewelopera? Jeżeli nie czujecie się na siłach, a już macie ustalonego wcześniej fachowca, który będzie pracował, poproście takiego pana, żeby przyjechał z wami i odebrał to mieszkanie i wtedy on pod siebie wszystko po prostu odbierze, zobaczy, czy jest wszystko tak, jak być powinno. Jeżeli są jakieś małe niedociągnięcia, to sam odpowie, że po prostu dobra, to ja sobie z tym poradzę. No i to jest tyle. Także warto skorzystać z takiego właśnie fachowca, który nam pomoże przy odbiorze takiego mieszkania, żeby uniknąć później dodatkowych kosztów. Wziąłem swoją latarkę, świecę, patrzę przy ścianie, jak się robi hydroizolację, są takie taśmy specjalnie z podłogi wywijane na ścianę, a pod tą taśmą dosłownie 2 cm nad poziomem szła rura kanalizacyjna i oni w ten sposób to wszystko zamaskowali. Zapytałem się go, czy to jest standard. Nie, no wie pan, bo tu może poziom, może coś. Ja mówię, 2 cm mamy ponad, wystaje rura ponad poziom, do tego dochodzi płytka około centymetr, czyli mamy już 3 cm powyżej poziomu. I co dalej? Zazwyczaj jest tak, że łazienkę robimy ciutkę niżej niż pozostałe pomieszczenia, a w tym przypadku wszystko odwrotnie. Także trzeba wnikliwie sprawdzać takie rzeczy. I oczywiście, jak to zgłosiłem, oni to wszystko wykuli, poprawili, zalali, odebrałem i w ten sposób właściciel zaoszczędził parę złotych, bo jak ja miał to robić, no to ja bym za to wziął dodatkowe pieniądze. Także sprawdzajmy wnikliwie.